Szukaliście kiedyś buildu do swojej postaci w Genshinie? No ba, na pewno wpisywaliście nazwę postaci i na przykład build, poradnik, guide lub cokolwiek innego. I bardzo dobrze, bo w internecie jest mnóstwo poradników, które pomogą wam zbudować postać. Z faktu, że tych poradników jest tak dużo, trafiają się lepsze, no i niestety gorsze. Oraz naprawdę zabawne. I dziś omówimy sobie taki naprawdę bardzo zabawny poradnik Kamisato Ayato. Zapraszam. Dzień dobry, z tej strony Red i witam was w poradniku do Kamisato Ayato, tym razem w innej formie. Jakiś czas temu siedziałem sobie na Discordzie z, ze znajomymi, z widzami i graliśmy sobie w inne gierki. I w pewnym momencie jedna osoba mówi: Red, patrz co znalazłem. I wysłała mi link do bardzo ciekawego poradniku na bardzo ciekawej stronie. Teraz pytanie do was. Gdybyście mieli szukać poradniku do jakiejś postaci, gdzie byście szukali? Pewnie YouTube, Google i tym podobne. Albo jakieś catching mainy. <laughs> I zakładam, że nikt z was nie wymieniłby Onetu jako źródło. Tak, tego Onetu. I w sumie fajnie, no bo na takich stronach można znaleźć poradnik do budowania postaci w Genshinie. No brzmi dobrze, prawda? Nie miałbym się do czego przyczepić, gdyby ten poradnik nie był tak komicznie napisany. <laughs> Teraz sobie to omówimy. <clears throat> Przewodnik po budowie i materiałach Genshin Impact Kamisato Ayato. Piękny tytuł. Zbuduj najbardziej eleganckie schematy z najlepszym Genshin Impact Kamisato Ayato i dumnie reprezentuj komisję Yashiro w Inazumie. No powiem wam, że brzmi godnie. <laughs> Mnie to kupi. Co w ogóle znaczy najbardziej eleganckie schematy? <laughs> Ayato jest głową klanu Kamisato i starszym bratem Kamisato Ayaki. Pięciogwiazdkowa postać to sprytny człowiek. <laughs> Dzisiaj Kamisato Ayato to sprytny człowiek w wyrafinowanych gustach. Władający mieczem w eleganckim i zabójczym stylu, jego umiejętności sprawiają, że jest doskonałym Hydro Main D P S-em. Dobra, mnie to przekonało, zbudujmy sobie go. Znajdź najlepszą broń i artefakty dla Ayato w Genshin Impact. No dobra. Umiejętności żywiołów Ayato, Kamisato Art. Jo, nie umiem tego wymówić. Pozwala mu wejść w stan, też nie umiem wymówić, i szybko zmienić pozycję, pozostawiając wodną iluzję w miejscu, w którym stanął chwilę wcześniej. Iluzja eksploduje, gdy wróg zbliży się do niej lub po upływie czasu jej działania, zadając obrażenia od wody. Ten stan nasyca normal ataki, a Ayato zwiększa jego obrażenia w oparciu o jego maksymalne pyży. To chyba punkty zdrowia. Punkty ż... Tu chodzi o H P, ale pyży? A to nie było P Z? Punkty zdrowia? Punkty z... życia? Punkty życia! O! Złoto. W tym trybie nie można użyć naładowanych lub spadających ataków. No, spadające ataki nie są dostępne. Ale jego normal ataki mają, mają zwiększoną prędkość, a jego odporność na przerwanie jest zwiększona. Jego Elemental Burst tworzy ogromne pole, w którym, i teraz uwaga, ostrza wody pietnej, nie pytajcie, spadają na wrogów, zadając obrażenia od wody. Ataki normalne, aktywnej postaci zadają również więcej obrażeń wewnątrz tego pola. No i super, wiemy co robi Ayato. Robi ogromne pola, skaluje się z punktami żywotności, wszystko git. Lecimy dalej. Najlepsza broń Ayato. Genshin Impact. Jakbyśmy zapomnieli, że gramy w Genshina, to strona nam piąty raz przypomina, że to jest Genshin Impact. I tutaj mamy opisaną sygnaturkę Ayato. Jest ona opisana poprawnie, no i w sumie zgadza się wszystko. A I, <clears throat> to znaczy osoby piszące to się postarały. Oto najlepsze bronie dla Ayato w Genshin Impact. Harange Pakufutsu, oczywiście, Mistsplitter jak najbardziej, Jade Cutter też. Czarny miecz, miecz cztery. Czemu czarny miecz? Nie mogli już zostawić tego Black Sworda. No amenoma. Miecze się zgadzają, ale czarny miecz mnie rozwala. Oho, przechodzimy do najlepszych artefaktów Ayato. I zaś mamy Genshin. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście, że oglądacie film Genshin Impact, to przypomnę wam. Ayato jest z Genshina. Najlepszy zestaw artefaktów Ayato to Echos, który zapewnia wzmocnienie ataku o osiemnaście procent, a także efekty dodatkowo zwiększają obrażenia ataków, tak, tak, biorąc pod uwagę szybkość, tak, tak, tak. Mhm, to się zgadza, to się nie zgadza, bo Echos, Echos wcale nie jest najlepszym setem na Ayato, ale to swoją drogą. Teraz mamy opisane <laughs> artefakty i teraz się naprawdę mocno trzymajcie. Kwiat, ży, no punkty żywotności załóżmy. Mamy substaty, spoko. Pióropusz, no ja, pióropusz, kurwa. Ale to nic, najlepsze są piaski, kurwa. Wiecie, było napisane sands i <laughs> przetłumaczyło na piaski. Piaski dajemy na atak procentowy. Kielich, obrażenia od nawodnienia. Obrażenia od nawodnienia. Uważajcie, jak pijecie dużo, dużo wody. Woda zwiększa wam <laughs> obrażenia od nawodnienia. Box. <laughs> Cyrkiel. A ja to z cyrkielem na głowie. Box. <laughs> Podsumowując, a ja to daję ci kwiat, pióropusz, piasek, kielich i cyrkiel. <laughs> Najlepsze drużyny Ayato i Genshin Impact. Elemental Burst ma pewne możliwości wsparcia dla innych postaci D P S na polu walki. Już widzę, gramy Ayato pod supporta, bufuje normal ataki, lecę. Yoimiya z Ayato, bis party. <laughs> Ale zazwyczaj jest on głównym D P S-em, no wow. A jakie nam tu drużyny zaproponowali? Ayato, główny D P S, Nahida, sub D P S, Yunjin wsparcie, Kuki Shinobu wsparcie. Czy ta drużyna jest dobra? Tak, to jest zwykły Hyperbloom i nie ma tutaj żadnego problemu. Najlepsza część. Nahida może zapewnić drużynie dodatkowe mistrzostwo żywiołów. Ej stary, ile twoja Nahida ma mistrzostwa żywiołów? O dziewięć. Teraz uwaga, trzymajcie się mocno. Ayato, główny D P S. Nahida, podrzędny D P S. <laughs> Jak tam wasza podrzędna Nahida? Raiden Shogun, podrzędny D P S. Moje ulubione główne D P S-y to na przykład, nie wiem, Diluc, a moje ulubione podrzędne D P S-y, pod D P S-y. Dobra, lecimy dalej. Materiały dotyczące <laughs> wniebowstąpienia Ayato.
W niebo wstąpienie Ayato, kurwa mać. Jezus Chrystus się znalazł. Będziesz chciał szybko podnieść poziom Ayato, gdy w końcu go przyciągniesz. <laughs> Przyciągam Ayato jak magnes. Oto czego potrzebujesz, by osiągnąć poziom dziewięćdziesiąty. Varunada Lazuit Silver jeden. Fragment lazurotu, no tutaj, tam przetłumacz, tam nie przetłumaczyło, tutaj przetłumaczyło, tu mamy fragment, odłamek, kamień szlachetny, lazurytu Varunada, stara osłona dłoni, osiemnaście tej starej osłony dłoni potrzebujemy. Kageuchi Handguard, tutaj już nie przetłumaczyło, że wiecie, Handguard os <laughs> osłona dłoni, tutaj już nie. Raz mamy Handguarda, raz mamy osłonę dłoni, spoko. Sławna osłona dłoni, <laughs> Sakura Bloom, Death of Reb... Wiecie, co jest najzabawniejsze? Że tu nie ma żadnych obrazków i ja nie wiem, co to jest, nie? Załóżmy, znaczy wiem, wiem, co to jest, ale z nazw ni chuja. Zakładam, że kiedy bym wam powiedział, że stara osłona dłoni, <laughs> byście mi nie powiedzieli, co to jest. Czekajcie, tutaj jest nam napisane, że lazurytowe coś tam możemy zdobyć od dowolnego bossa powiązanego z Hydro na mapie świata. Super. A takie jak Hydro Hypostas pod Watatsumi. Okej, okej. O, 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 o! Ochraniacze na ręce to łupy od Roninów. O, które można znaleźć na wszystkich wyspach Inazumy. Okej, dobra. Roniny dają nam ochroniacze, na przykład sławna osłona. Koks. Tu też opisane, jak zdobyć Sakura Bloomy i More. Super. Koks, mam jeszcze co jest nam potrzebne do talentów. Stara osłona. Kageguchi Han... No zaś się zmieniam. No i o, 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 nauki elegancji. Przewodnik po elegancji. Filozofię elegancji. Czekaj. Filozofię elegancji. To się nie klei. No dobra, narzekam, kur. Mudra mrocznego generała. Co to kurwa jest? Korona wnikliwości. Boże, dwanaście na dziesięć, jakie to jest złoto. Materiały wymienione powyżej. Kropka. No nie, super zdanie. Musisz odwiedzić domenę Fioletowego Dworu we wtorek, piątek i niedzielę. Okej. Aby zdobyć zwoje elegancji, mudra Malefic General, tu już nie przetłumaczyło, jest materiałem upuszczającym tylko przy, podczas tygodniowej walki z bossem Raiden. A, ty! To jest z tego boss? Dobra, to jasne. Korony wglądu. Wcześniej były korony wnikliwości, teraz mamy korony wglądu. Rzadkie przedmioty zdobywane w ograniczonych czasowo wydarzeniach lub regionalnych mechanikach nagród, takich jak drzewo snów Sumeru, Wielka Świątyna Narakumi, Inazumie lub fontanna Fontaine. Dziękujemy, że przeczytałeś nasz artykuł do końca. Subskrybuj Onet Premium, bądź na bieżąco, obserwuj nas w wiadomościach Google. Jutro good luck, have fun. No, no, good luck, have fun to wy macie po tym poradniku. Nie no, ja wszystko wiem. Ja nie mam pytań. Wiem, że, <laughs> że dam sobie czarny miecz na Ayato, dam piasek pod atak, cyrkiel dam mu skrytami. No. Wrzucę mu podrzędnego D P S na Hidę.
<laughs> Ochraniacze na ręce mu tam dam, rzucę mu koronę wnikliwości, kurwię mu filozofią elegancji i zabijaka taki, że szok. Co ja mogę wam powiedzieć? Ten artykuł został wygenerowany najprawdopodobniej przez A I, to takie darmowe. Było na zasadzie napisz poradnik do Ayato i mamy tego, e, napisz poradnik po Ayato po polsku. I dlatego mamy czarny miecz, mistrzostwo żywiołów, podrzędnego D P S-a <laughs> i filozofię elegancji. A potem mamy jeszcze korony wnikliwości, a potem wglądu. <laughs> Pierdolę. Przynajmniej wiem, jak są korony w Genshinie po polsku. Nauka na całe życie. Jeżeli to nie było A I, to zwykłe wzięcie jakiegoś tam poradniku z zagranicy, wrzucenie go do Google Tłumacza, wklejenie i nawet specjalnie nikt się nie śpieszył to poprawić, nie? W sensie to by był naprawdę dobry i taki naprawdę dobry poradnik, taki ogólny, gdyby ktoś to poprawił, ktoś, kto się na tym zna. Bo wiecie, no takie rzeczy jak piasek pod H P, no to znaczy pod atak, no, to nawet nikt tego nie sprawdził, nikt tego nawet nie przeczytał. A może ktoś to przeczytał, a totalnie nigdy w tą grę nie grał. Więc bardzo zabawny poradnik. <laughs> Może, może zrobimy sobie więcej review Onet poradników z Genshina. Bo wy myślicie, że to koniec. O nie, nie, nie. Xiangling uwolni moc głowy. Dzięki najlepszej konfiguracji Genshin Impact. A już nigdy nie będziesz potrzebował innej postaci Pyro, ponieważ ta czterogwiazdkowa władczyni broni drzewcowej jest tak potężna, że istnieją popularne copypasty narzekające na jej wszechobecność w składach drużyn Genshin Impact. <laughs> Xiangling to władczyni broni drzewcowej. <laughs> Boże, jakie to jest dwanaście na dziesięć. Jeśli chcielibyście review poradniku do Xiangling albo do jakiejś innej postaci, to koniecznie zostawcie komentarz i łapkę w górę. A na pewno zrobimy sobie <laughs> część drugą, bo to, to jest dwanaście na dziesięć content. No i żarty żartami. My się tu śmiejemy, hi, hi, haha i w ogóle, ale nie żeby coś. Onet to naprawdę gigantyczny portal i oni wygenerowali cały artykuł, nawet go nie sprawdzili i wrzucili na swoją stronę. To jest na swój sposób naprawdę bardzo przerażające. Ciekawe, ile jeszcze, pewnie bardzo dużo, postów jest generowanych przez A I i nawet nie są one sprawdzane. To jest... Oh. Ja sam też używam A I, bo to jest naprawdę bardzo wygodne narzędzie i nie mówię, że to w ogóle jest złe, ale Onet to wygląda, jakby to było po prostu robione w piętnaście minut na zasadzie, wiecie, taśmowej produkcji, żeby tylko wrzucić, wyświetliły się reklamy, no bo wiecie, Genshin jest bardzo popularny i a sami wiecie, o co mi chodzi. Żeby chociaż to ktoś sprawdził i nie wiem, wyciął takie głupie rzeczy jak czarny miecz albo cokolwiek, no żeby to ktoś zredagował, no proszę, no to jest chwila roboty, ja bym to poprawił dziesięć minut. Farmienie kasy i kontentu pod najmniejszym możliwym kosztem. Brawo. No ale przynajmniej wiecie, jak zbudować Ayato. Pamiętajcie, czarny miecz, podrzędne D P S-y, ochraniacze na rękę <laughs> i tak dalej. Zapraszam was na streamki, gdzie będziemy sobie pewnie analizować więcej takich poradników z Onetu, bo to naprawdę dobry content. Ja się będę już z wami żegnał, pozdrawiam i dobranoc.